Cześć. Chcę pokazać mieszkanko, które wykańczam. To jest mieszkanie deweloperskie. Na ścianach idą takie kornisze. Na dole ma być też cokolik. Cokolik wysoki, chyba osiem centymetrów ze steropianu do malowania. Jest sufit podwieszony. No sufit ma wszędzie, znaczy prawie wszędzie dookoła miejsce na taśmę L E D. Nad oknami miejsce na karnisze. Tak wygląda. Tutaj część aneks kuchenny. Płyteczki takie fajne. A tutaj to mi pękło, więc musiałem to otworzyć i naprawiam. Deweloper tutaj wkleił płytę gipsową i ona gdzieś strzela, więc musiałem to poprawić. Tutaj już kornisze. Ups, coś wcisnąłem, depnąłem. I tutaj będzie na środku też jeszcze jedna ramka duża i biokominek na dole. Tutaj większa wnęka z racji tego, że idzie klimatyzacja, więc żeby firanka miała miejsce. No, to jest powiedzmy salon duży z kuchnią. Duży, no taki sobie. Korytarz. W korytarzu też idą wszędzie kornisze. Wyrysowałem sobie, jak one tam mają iść. No, skrzynka z bezpiecznikami. Musiałem ją też przesunąć, opuścić na dole. Była wysoko, przeszkadzała. Tutaj łazienka jest prawie skończona, czeka na stolarza. Tutaj jeszcze sypialnia. Dostać się to. Sypialnia taka nie za duża. Też na suficie wnęki na ledy. Tu przy oknach szersza, z miejscem też na karnisz. W tamtej ścianie będzie szafa.